O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj po raz kolejny jestem z Bartkiem. Bartka już znacie z fabryki plonu. Na samym początku filmu, gdyby ktoś chciał posiać kukurydzę, jeszcze w tym sezonie Bartek ma jeszcze wolne terminy, namiary do Bartka zostawiam w opisie filmu. No i my działamy z kukurydzą. Jest to moja pierwsza kukurydza w gospodarstwie, moja, nasza, no bo jednak, że tak powiem, gospodaruję cały czas z tatą. No i zdecydowaliśmy się na wysiew kukurydzy w technologii pasowej za pomocą tutaj agregatu Czajkowski STK, ST, wróć, przepraszam, ST++.
ST.
Że tak powiem, pierwotnie to była maszyna 3-metrowa. Bartek siał u mnie rzepak i pszenicę, filmy widzieliście. I teraz jest rozbudowana o plus plus, także teraz siejemy ile? 8 rzędów kukurydzy.
Tak jest.
8 rzędów kukurydzy. No i na czym polega ta uprawa? Jest to pionowa uprawa profilu naszej gleby bez mieszania. Z przodu idą kroje rozgarniające, krój nacinający, talerz nacinający. Karbowany bodajże on jest. No idzie stopa spulchniająca ten pas siewny i za nią idą talerze zagarniające. No i z tyłu wał oponowy i dalej siewnik, maszyna Väderstadta, Väderstad Tempo. To tak pokrótce. Spulchniamy. Na jaką głębokość masz ustawione, Bartku?
28.
28 cm gdzieś, także no, ten korzeń no, będzie miał lekko, tak? Jak już ta roślinka wzejdzie, no to ten pas, ta szpila taka w miejscu zasianego ziarna, nasiona ziarna, zależy co siejemy, no korzeń się będzie dobrze rozwijał, tak? Będzie mógł sobie iść za wodą. Oczywiście za rednicą spulchniającą podawany jest nawóz po całym przekroju profilu glebowego, także jakby nawóz podajemy wgłębnie i też dzięki temu ta roślina będzie szukała i wody głębiej i będzie szła za nawozem, tak? Za spulchnionym miejscem.
W podsiewacz dzisiaj dajemy 200 kg Jara Corn. Mamy to jest NPK 7 20 28. Z reszty nawożenia będzie jeszcze filmik, bo planowany jest jeszcze mocznik. Jako że technologia pasowa, to no, nie ma jak wymieszać tego nawozu, bo gleba nie jest mieszana. Mocznik planuję podać przed deszczem, no w środę bądź w piątek się w końcu może zlituje. Może coś tam popada. No i co, działamy. Warunki do siewu chyba dobre, nie Bartku? Tak patrząc, chyba jest ok, nie?
Jest okej. W pasach siewnych jest wilgotno, to jest najważniejsze.
W pasach siewnych jest jak najbardziej wilgotno. Wysiewamy dwie odmiany z Kozadę. Jedna to jest Anovi, to jest odmiana Flint, Flint Dent, czyli taki powiedzmy mieszaniec. I druga odmiana Arbori, to jest typowy Dent. Obie te odmiany wysiewamy w obsadzie 83 tysięcy na hektar, co tutaj zresztą widać 83 100. No wiadomo, że to się tutaj delikatnie waha, ale generalnie obsada zakładana jest dosyć wysoka. No ziemia dobra, tutaj akurat trzeciej klasy, dobra działka z bardzo wysokimi zasobnościami, fosfor, potas, pH uregulowane, także powinna być kukurydza. Siejemy ją bezpośrednio w poplon. Tutaj był ten gotowa ta mieszanka POM 20, była tutaj rzodkiew siana i owies szorstki. Robi to robotę, pokażę wam to później z zewnątrz. Co do kukurydzy jeszcze, no to gdzieś tam z polecenia ta Nowi bardzo dobrze wypada w wynikach coboru, bardzo dobrze oddaje wilgotność. Co do przeliczenia na suchą kukurydzę, powiedzmy zbieraną z pola, no to jest w czołówce. Arbori również, pomimo tego, że to jest dent, bardzo dobrze oddaje wodę. Anovi, jak pamięć mnie nie myli, to jest 230 VO, a Arbori to jest 240. No i co? Zaprawione, oczywiście. Kurczę, nie powiem wam czym dokładnie, ale widziałem, że jest tam jeszcze jakiś... Kurczę, co to było? Bartku, co to?
Jakiś nawóz nasienny może?
Jakiś chyba nawóz donasienny, właśnie nasiona są fioletowo, niebiesko, szare. Jak zwał, tak zwał, pokażę wam później. No i co, lecimy sobie na nawigacji. Bartek oczywiście za sterami swojego Axiona 950. Zestaw świetnie daje radę, no jedziemy gdzieś tam 9 na godzinę. Wysiew jest bardzo dokładny, tutaj pokazuje nam odchylenia, tak, tolerancję błędu.
Tak, te skoki są minimalne.
Tutaj Czajkowski dozuje nawóz. Cyk, nawóz sobie leci, oczywiście monitorek pełna kontrola nad wszystkim. No i co, siejemy, zobaczymy co z tego będzie, no mówię.
Rok sprzyja temu, żeby ta kukurydza w tych pasach sobie fajnie rosła. Zobaczcie tutaj po sąsiedzku uprawa właśnie pod kukurydzę. Trzecie bronowanie. Nie no, się śmieję, bez obrazu oczywiście tutaj, ale no niestety problem jest z wilgocią, problem jest ze wschodami. Też co do kukurydzy dosyć długo czekałem z tym siewem, ponieważ no wiecie, cały czas były przymrozki, nie wiadomo było, kiedy to się skończy. Gleba, przez to, że były przymrozki, dosyć szybko się wychładzała, dosyć mocno się wychładzała, no miała około 5 stopni, teraz dopiero to chwyta, to się zaczyna bujać, no i w prognozach wreszcie długoterminowych no nie widać żadnych tam przymrozków, ochłodzenia, będzie fajnie ciepło, wilgoci jest, może popada, powinno być super. Coś tutaj, Bartku, byś dodał w tym momencie?
Wszystko, wyczerpałeś temat.
Wszystko wyczerpałem. No ja tutaj, kurczę, widzicie, z Bartkiem się nie podzielę za bardzo kamerą. Zastanawiałem się tutaj, czy to ruszać talerzówką, żeby to nagrzać, ale byłaby to zbyt duża strata wilgoci. No i druga rzecz, dlaczego chciałem to ruszyć, no dziki mi trochę tutaj szarżują w tym poplonie. Bartek musi miejscami zwalniać, tutaj zaraz będzie taka jama niestety. No te pierwsze kilka nocy będzie pewnie kluczowe, żeby tutaj nie zaatakowały. No i zestaw robi naprawdę fajną robotę. Pomimo tego, że górki są gliniaste, na dołku jest nawet siwy ił się trafia. No ta gleba jest już teraz na pasówkę, można powiedzieć, że idealne warunki wilgotnościowe są, nie ma żadnej kluchy, nie wyciąga żadnej kluchy, jak to miało, niestety tam troszkę miejsce przy siewie buraków, ale no to po prostu zbyt mokro było. Wiadomo, że do każdej maszyny te warunki muszą być idealne. Dzisiaj myślę, że no warunki są idealne, zresztą pokażę wam to z zewnątrz. No i praca w re, ta działka akurat tutaj 12 hektarów, pojedziemy jeszcze na kolejne, nie wiem, czy tam z nich będę coś kręcił. Ponagrywam jeszcze coś z zewnątrz, no i widzimy się za chwilę. O, teraz szefu przyjechał z kontrolą, idzie zobaczyć, jak maszyna idzie.
No to co, robimy kółko i zmieniamy odmianę, tak?
W tom i z powrotem, no.
I zmieniamy.
Tak. No zobaczcie, tutaj idzie krój rozgarniający, talerz nacinający, redlica spulchniająca, widać, jak idzie głęboko, i talerze zagarniające. Tył wał oponowy, no i siewnik, tak jak mówiłem. Zobaczcie, jak się zagłębia. Akurat ścieżkę ma przed sobą. Sekcje siewnika oczywiście rozłączane z GPS-u, także nakładek nie będzie. Zobaczcie, jak pięknie. Poszedł.
Zobaczcie, 6 tygodni bez deszczu, 6 tygodni nie padało. Zobaczcie, to jest w pasie siewnym. Piękna, mokra, wilgotna ziemia. O, jest tutaj nasionko. Siejemy gdzieś tam na 5 cm. Teraz troszkę głębiej ustawiłem, bo no wiadomo, na gliniastych górkach gdzieś tam się zawsze zestaw lekko wypłyci. No ale 5 cm to dla kukurydzy. No myślę, o, tu jest drugie nasionko. Na równo. O, wyjdzie, będzie ok. Tutaj jest poplon mój, a tutaj był poplon gotowy. Pokażę wam, jaka różnica. Już tutaj kilkanaście przejazdów zrobił. Pole jest długie, bo ponad kilometr. Tutaj zaczynał. O, zobaczcie. Resztki, poplon, próchnica. To trzyma wodę.
Okay, here's what I found.
O, tutaj zobaczcie, zaczęty siew był. Jest pięknie, wilgotno. W tym pasie siewnym, o, jest kukurydza, widzicie? Było płycej na początku. Ale też będzie dobrze. Jest bajecznie. Jest bajecznie. Oby tak wschodziło. Jak to wygląda przy tym siewie teraz. O, jako taka ciekawostka, dron już wrócił z serwisu. Uszkodzony był silnik w gimbalu, jakieś zaślepki brakowało, oczywiście skrzydła połamane. Nowe skrzydła przysłali mi jakieś takie podkręcone. No tanio nie było, 800 zł kosztował serwis. Niestety za swoją głupotę trzeba płacić, ale na dzisiaj pole bez słupów, także mam nadzieję, że będzie dobrze. <laughs> O, Bartku, jako takie jeszcze rozwiązanie oficjalne naszego konkursu, ile waży ciągnik, zestaw, tak jak podawaliśmy, ile?
No wtedy akurat ta zmierzona masa to 34 180.
No i dwie osoby podały prawie że poprawną odpowiedź, 34 tony 200 kg. Jedna osoba napisała taką odpowiedź na Facebooku, druga na YouTube. Odezwę się do Was, no w komentarzu odpiszę Wam, już pewnie to już będzie po odpisaniu, ale żeby wszyscy mieli jasność, 34 180 waży ten zestaw. O, pierwsze pole powoli kończymy. Oczywiście zestaw Bartka doposażony jest w automatyczne zamykanie sekcji z GPS-u. Tutaj sobie dosiał z klina. Teraz jedziemy czwarty raz w koło. Może wyjaśnimy z tymi poprzeczniakami, jak siejesz, bo wiele pytań.
Aha, tak w skrócie.
Tak w skrócie, no dlaczego nie siejesz od brzegu?
Dlaczego nie sieję od brzegu? No w tym przypadku, gdy mamy klasyczny siewnik, możemy przejeżdżać po fragmentach już obsianych. No tutaj te zasiane części pola przeryłbym jeszcze raz łapami, więc wszystkie te nasiona by się albo powyrzucały, albo poprzesuwały, więc robię pusty obrys wokół pola.
Przesunąłbyś nasiona, rządki by się nie zgadzały.
Zaczynam od środka już z kontrolą sekcji, wyłączając sekcję na uwrociach i dopiero na sam koniec wypełniam uwrocia. Tak żeby no, uwrocia też są zasiane w świeżo uprawioną glebę, a nie zbitą.
A, no okej, dobra. No to już chyba wyjaśnione, nie?
Myślę, że tak.
Nurtujące pytanie. O, Bartek właśnie zjechał. Tankowanie po siewie. Zaraz się dowiemy, jakie wyszło spalanie. Wiadomo, że trochę przejazdów, dwa małe kawałki.
No w sumie 3
W sumie, no tak, bo jeszcze jeden ten 0,6, no właśnie, trzy kawałki malutkie. Zaraz się dowiemy, ale na pewno będzie dobrze. O, dzień już ma się ku końcowi, słoneczko zachodzi. Bartek skończył. No i zgadnijcie, jakie spalanie. No nie, no nie będziemy robić zagadek.
kolejne konkursy.
Spalanie wyszło niecałe 15 litrów z przejazdami, trochę tam od miejscowości do miejscowości.
No 14, 6, 7. Małe kawałki, więc też wyszło.
Także no, myślę, że bardzo dobry wynik. No i potwierdził się wybór Bartka, że maszyna jest bardzo oszczędna, tak?
Otóż to.
Dobra, dziękujemy i życzymy wszystkim, no, wzrostu plonów i wody, właśnie, wody.
Wody.
I będzie dobrze. Do następnego, miejmy nadzieję, pewnie się zobaczymy na jesieni, nie?
Oby.
Dobra, pozdrowienia na razie, cześć.
Cześć.